Szanowni Państwo, Foto Top numer 2. Z nami, tak jak w zeszłym tygodniu, Michał Buksa, człowiek od fotografii gliwickiej, arenowej i wielu, wielu innych. Dzisiaj postanowiliśmy porozmawiać o Arenie Gliwice. Nie przez przypadek, dlatego że ten obiekt i to miejsce, w którym Państwo pewnie nieraz gościli, ma drugie urodziny, tak? To żwawy, młody dwulatek albo dwulatka. I dużo się działo w perspektywie tych 2 lat, 260 wydarzeń ponad. Na większości Michał był ze swoim aparatem, robił zdjęcia i zanim przejdziemy do opowieści o nich, to już sygnalizuję, że w najbliższy piątek i sobotę wielka impreza urodzinowa online. Będziemy z Państwem w piątek od 17 i w sobotę od godziny 13 na naszej antenie. Dużo, dużo atrakcji. Możecie już Państwo wejść na naszą stronę internetową, nasze media społecznościowe. Wydarzenia już funkcjonują. W formule online wiadomo dlaczego, a my wracamy do tych, które miejmy nadzieję, że szybko wrócą, ale które odbywały się w arenie w realu tak zwanym, nie w formule internetowej. Michał, to co? Może zaczniemy od tego, jak wygląda tryb takiego przygotowania i co się, jak można jakby zorganizować się i zorganizować swoją pracę, jeżeli chodzi o imprezy no, takie duże, masowe, takie kluczowe punkty, trochę od kuchni.
Trochę od kuchni. Dzień dobry Państwu. Najważniejsze to jest akredytacja, tak, którą trzeba zdobyć, żeby w ogóle mieć możliwość wejścia tutaj na jakiekolwiek imprezę masową.
Czyli takie formalne zaanonsowanie się.
Dokładnie, można śledzić sobie gdzieś w internecie, czasem organizatorzy wyświetlają informację, że można zdobyć jakąś akredytację, trzeba z agencją fotograficzną współpracować, z jakąś prasą albo z organizatorem, tutaj na przykład z areną. No to jest rzecz niezbędna, tak? Dostajemy takiego badge'a, identyfikator, który pozwala nam na poruszanie się w trakcie koncertu po obiekcie, w jakichś tam wyszczególnionych strefach. Najczęściej to wiadomo, na koncercie to możemy podejść tylko pod scenę, przeważnie 3 pierwsze utwory albo 10 minut możemy fotografować, później trzeba się delikatnie wycofać. Przy imprezach sportowych jest już troszeczkę inaczej, no bo mamy też tak zwane mix zony, gdzie możemy spotkać jeszcze z bliska zawodników sportowych z nimi.
Takie miejsca, gdzie oni później wychodzą, to jakby w telewizji najlepiej jest widoczne, jak po wydarzeniach ci zawodnicy podchodzą już do określonego miejsca, tam wytaśmowanego i tak dalej, tam...
Tak. Tak, i tam z jednej strony można jeszcze tam z nimi zamienić słowo, czy zrobić im jakieś zdjęcie portretowe.
Dokładnie.
No na pewno też trzeba poznać obiekt, jak się gdzieś robi zdjęcie, przygotować też oczywiście sprzęt.
No właśnie, dzisiaj mamy dwa aparaty. Powiedz dlaczego, ostatnio był jeden.
Tak. Ostatnio był jeden, bo to taki, który zawsze noszę ze sobą. Dzisiaj mam dwa, gdyż robiąc imprezy koncertowe, zdjęcia sportowe, no dwa obiektywy to jest takie minimum. Jeden obiektyw to najlepszy mieć zawsze jakiś bardzo jasnym świetle. Tu jest obiektyw 23 mm.
Oczywiście też trzeba pamiętać, że nie można używać lampy błyskowej, dlatego też warto mieć właśnie dużą światłosiłę.
Mhm.
Ten obiektyw jest do takich zdjęć z bliska, gdzie możemy podejść do obiektu. A drugi aparat jest obiektywem z teleobiektywem. Tutaj mam odpowiednik 70-200 na pełnej klatce. To jest akurat, to się wykorzystuje tak na sportowych, albo chcemy jakieś zbliżenia, złapać jakieś emocje.
To dla sportowych się pewnie przydaje.
Czasem jest taka sytuacja, że na koncercie w akredytacji pisze, że nie można podejść pod scenę. Robi się wtedy zdjęcia z tak zwanego focha, czyli miejsca tam, gdzie jest reżyserka.
Okej. Okej.
Tak jak było na przykład z Eurowizją, tutaj chyba też jakiś niedawno był koncert, pamiętam też można było robić tylko z tego jednego miejsca, to mamy jakieś 300 metrów do sceny, tak, bo robimy z końca sali, to wtedy z drugiej strony, tak, dokładnie, to wtedy teleobiektyw jest rzeczą niezbędną, tak, przyjdziemy z takim szerokokątnym, no to już tam wiele rzeczy nie złapiemy.
No tak. Z drugiej strony, tak, z drugiej strony płyty, krótko mówiąc.
No też taką ważną rzeczą jest zastanowić się przed samym koncertem czy wydarzeniem, jakie chcemy zdjęcia zrobić, tak, bo tutaj na przykład teraz można sobie
No tak, Michał wyposażył nas znowu w pakiet, który i za nami, i Państwo go widzą.
widzą, tak, zdjęcia wykonane tutaj były. Tu mam na przykład finał Eurowizji.
To mówiłeś ostatnio, że to jest chyba taka najtrudniejsza sytuacja, bo
Tak, tak, bo było bardzo utrudnione poruszanie się. To jednak była wysokiej rangi impreza, było dużo ograniczeń, tak zwane bramki były porobione, identyfikatory na wiele nie pozwalały i trzeba było zawsze być o konkretnej godzinie w danym miejscu, żeby gdzieś człowiek został spuszczony. Minuta spóźnienia po prostu przepadało, tak? Możliwość zrobienia zdjęć. <laughs>
to jest jeszcze taki element, który mnie się teraz nasuwa, że trzeba dużo biegać. <laughs>
Tak, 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 bo jak robimy na przykład zdjęcia sportowe, jakieś czy inne sytuacje, to szukamy też tych momentów, tak, żeby chwycić. Tu widać, mamy gdzieś z dali robioną całą salę, tutaj mamy już spod sceny zrobione zdjęcie, zbliżenie artysty, tak.
Tak. Mhm.
Czasem jest fajnie, jak tutaj też się pojawiają zdjęcia Scorpionsów, oni też śpiewali do fotografów.
Okej.
Można było przez pierwsze trzy utwory robić zdjęcie, pełny, tak, ale pełen profesjonalizm, widzieli, że ktoś robi zdjęcie, no to tam można było ten kontakt wzrokowy złapać z artystą.
To już ileś dziesiąt lat doświadczenia.
Czasem jest to utrudnione.
To chyba nawet dobrze działa, jeżeli jakby artysta, powiedziałbym, współpracuje, bo wtedy zyskuje lepsze zdjęcia później.
Dokładnie, tak. To jest też dla nich promocja, tak?
Mhm.
Promocja dla fotografa, bo fajne zdjęcia zrobił. I też dla nich.
A takie pierwsze wydarzenie, które pamiętasz, takie obsługiwane, nie wiem, czy tu jest, ale
To jest chyba tutaj White Station Station. To była taka jedna z pierwszych.
okej. To ci wszyscy na biało, to zaraz do tego dolecimy.
Wszyscy na biało, tak ja też musiałem iść do sklepu kupić sobie białe ciuchy, gdyż inaczej by mnie tutaj nie wpuszczono.
No to zawsze jest kolejna, powiedziałbym, sytuacja, którą musisz wziąć pod uwagę, że są jakieś dodatkowe wymagania na przykład. No czekamy na to zdjęcie, zaraz pewnie będzie. Natomiast no, jak sam powiedziałeś,
No tutaj mamy zdjęcie na dachu, tak? Też trzeba walczyć, jak ktoś ma lęk wysokości, żeby jednak gdzieś tam wejść.
no to ta ekwilibrystyka była ostatnio rzeczywiście, też byłem na dachu i przy okazji rzeczywiście jakby robi wrażenie i w spacerach, które teraz przygotowujemy z przewodnikiem dla Państwa, z których będzie można skorzystać, miejmy nadzieję już niebawem. Wejście na dach dla ekipy ekstremalnej jest też, my już mamy to zaliczone ze sobą.
Tak.
Tam oczywiście oprócz tego był jeszcze sprzęt, nie? To też miałeś taką trudność, żeby gdzieś tam dookoła się poruszać i jeszcze to, no nie tylko wejść, ale jeszcze wejść w odpowiedni kadr.
Utrudnione, tak. Tak, no też trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że nie jest się samemu, tak? Ja jestem, jest paru kolegów i też trzeba uważać, żeby nie przeszkadzać sobie, tak? Bo jak będziemy nie grali fair, to w przyszłości to nam też ktoś przeszkodzi, tak? Robimy zdjęcie, ktoś nam będzie specjalnie wchodził przed obiektyw, będziemy mieli tylko plecy.
No Eurowizji trochę żeśmy powiedzieli, o Scorpionsach dwa zdania rzeczywiście też. O tak, to już rozumiem, że przemieszczałeś się w trakcie koncertu z jednej strony na drugą.
Tak, tak, to jest... O, i tu mam też White Sensation. To właśnie to, co mówiłem, że jakie chcemy robić zdjęcia, też warto, bo najczęściej jest tak, że fotograf próbuje złapać emocje, tego artystę zbliżenie, ale zamawiająca agencja czy prasa chce pokazać, że było dużo ludzi, tak?
No tak. Mhm.
Czyli też trzeba pamiętać, żeby zrobić tą publikę i to najczęściej do gazety idą zdjęcia pokazujące ten ogrom, tak?
Okej.
Ten rozmach. To, co nam się podoba, że ktoś nam popatrzył w obiektyw, nie wiem, super światło było, to to zdjęcie gdzieś tam pójdzie na boczku, ale trzeba pokazać, że jednak było dużo ludzi, tak?
No, to zwykle są takie oczekiwania, chociaż jakby mnie osobiście bardziej przekonują takie zdjęcia bliskie, gdzie są jakieś emocje i tak dalej, no ale fakt, że jakby skalę no pokazuje się tylko z
<laughs> Marketing. Tak, trzeba pamiętać, zrobić trochę tego, trochę tego, tak? Trzeba...
dużej perspektywy. Tu jest takie jeszcze jedno zdjęcie, przemknęło nam w czasie tej rozmowy, z Runmageddonu, tak? Dobrze kojarzę?
Tak, to zaraz będzie seria zdjęć sportowych, to będziemy mogli sobie...
Okej. A, o Freestyle Heroes jeszcze.
O, tak, też.
Jak szybko trzeba takich freestyle'owców uchwycić?
No, to jest wyzwanie, bo jeszcze tak jak na przykład ktoś często fotografuje, nie wiem, daną imprezę, to już mniej więcej zna choreografię i harmonogram, kiedy tak, gdzie się ustawić.
Mhm. I wie, kiedy ktoś wyskoczy.
A tutaj jak była impreza robiona pierwszy raz, no to faktycznie musiałem się poruszać po całym obiekcie i domyślać się, tak, że nawet będą motocykliści z tej strony wyjeżdżać i to akurat to zdjęcie, no to musiałem tak bokiem stać, żeby je idealnie uchwycić.
Mhm. Ale to złapałeś też z
Tak, to jest tym obiektywem, tym teleobiektywem.
tym większym obiektem.
Tak, no też jest utrudnione zadanie to właśnie, że jest mało światła, tak? Nie można używać lampy błyskowej.
To prawda, to na to wielu fotografów narzeka, ale to jakby narzeka w tym sensie, no, że szkoda, że nie jest inaczej, no ale z drugiej strony dla Dokładnie.
No tak, byśmy przeszkadzali błyskając co chwilę lampą, prawda? Tam gdzieś artyści, no już choreografia, światło, wszystko jest dopracowane, a tutaj przychodzi 10 fotografów i robi błyski lampami.
Mhm. To koszykówka, tak?
Dlatego warto... Koszykówka, tak. Też tutaj mamy chyba z siatkówki ujęcie właśnie całego obiektu.
To ten... Okej.
Wtedy był...
Bo na sporcie też są zwykle tylko jakby strefy wyznaczone, zaraz do Runmageddonu dojdziemy, natomiast wyznaczone strefy po dwóch stronach boiska, prawda?
Tak, tak. I też jest tak, że jak się zaczyna impreza sportowa, to już przed imprezą trzeba zająć konkretne miejsca.
Mhm.
Tak, bo później ochrona wszystko zamyka, przejścia.
Okej.
No jak ktoś się spóźni, no to zostaje mu tylko oglądanie i fotografowanie z trybun, tak? Czasem jest tak, że jak jest, nie wiem, w dużej rangi impreza, gdzie jest wielu akredytowanych fotografów, no to już tam fotografowie sobie 2 godziny przed stolik stawiają, rozkładają swój sprzęt, kanapki, tak, <laughs> termosy z herbatą, żeby po prostu już mieć to swoje upatrzone miejsce, nie?
Kanapki. <laughs> Okej. Ja się zawsze zastanawiałem nad takimi zdjęciami, które tam akurat było z tą piłką z koszykówki. Ile trzeba takich zdjęć natrzaskać, żeby mieć jakieś takie ujęcie? No wiadomo, te akcje, szczególnie w koszykówce, są mega dynamiczne, nie?
Bardzo szybkie, tak.
To nie jest tak, że jakby jesteś w stanie się ustawić i zaplanować, o teraz ktoś coś rzuci fajnego, tylko no, nie wiem, 50, 100 na akcję, żeby jakiś tam, wiesz...
Tutaj nie pamiętam, że dokładnie jaka to była impreza, ale w arenie pamiętam po jednej imprezie, to chyba była piłka ręczna, jak Polska-Niemcy, to było wiele imprez, to chyba zrobiłem około 4000 zdjęć.
No
Bo były 2 mecze, później był chyba mecz Politechniki, jeszcze jakieś imprezy dziecięce, także w takiej liczbie to się zamknęło. No na pewno trzeba się interesować danym sportem, tak, dyscypliną, znać zawodników, bo jak na przykład tutaj Gietek gra i jak chodzę na te mecze, to już wiem, który jest skrzydłowy, gdzie będzie większa szansa jest na atak, tak, z jego strony i już sam mogę go śledzić.
to prawda, no. Okej.
On nie ma piłki, ale mam obiektyw na niego skierowany i powiem, że on tą piłkę dostanie i będę miał tak szansę na złapanie tego ujęcia. A latając tym obiektywem po boisku, no to zawsze gdzieś tam to ucieknie.
No właśnie, no dlatego mówię, że nad tym się zastanawiałem, bo to jednak jest duże wyzwanie sportowe. No koncert, nie wiem jak ty sądzisz, ale relatywnie jest łatwiejszy. No dzieje się wszystko w jednym miejscu, jakby łatwiej sobie...
Łatwiejszy jest, tak, tak. Łatwiej sobie zaplanować przy koncercie, a przy sporcie się różne rzeczy dzieją.
Mhm.
Tutaj mamy też zdjęcie z walki Wacha ze Szpilką.
Tak.
Akurat miałem szczęście, to, że miałem akredytację, mogłem być przy samym ringu. Było nas chyba 3 czy 4 tylko fotografów tam dopuszczonych. No jak to ktoś się pasjonuje boksem, no to walka tam była świetna, to nawet widać te krople potu po uderzeniach.
Mhm.
No ale sam koniec walki, no to już była taka powiedzmy mała bijatyka, to trzeba było szybko uciekać, żeby gdzieś tam krzesłem nie dostać. To był moment, tak skończyła się walka, jakieś tam się burdy zaczęły i z kolegami po prostu musieliśmy, jak to na walce bokserskiej, tak trzeba uważać, tak, żeby też o swoje bezpieczeństwo zadbać.
Jak to na walce bokserskiej, to no też jak na KSW, bo to też jakby takie sporty, które gdzieś w arenie w perspektywie gościły, bo o wielu sportach już powiedzieliśmy. Właściwie oprócz no, piłki nożnej w pewnym sensie też, bo futsal jest, tylko że w tej formie no, nie na otwartym powietrzu, natomiast nie i koszykówka, i siatkówka, i piłka ręczna,
Też jest futsal tutaj, tak. Tak, bo to chyba prawie wszystkie dyscypliny były, tak, takie zespołowe mecze.
tak. I ten Runmageddon jeszcze, żebyśmy sobie zdążyli porozmawiać, bo oprócz tych głównych wydarzeń, to Państwo zapewne wiecie, jest dużo mniejszych, które też Michał miał przyjemność obsługiwać fotograficznie. Wydarzenia naszej areny, te zajęcia dla seniorów i tak dalej. No natomiast są też rzeczy, które dzieją się poza obiektem i to jest jakby kolejne wyzwanie.
Poza areną, tak.
No ja miałem przyjemność organizować wiele biegów, to tam potem jest kłopot, żeby wejść na trasę i tak dalej, i tak dalej. No bo to jest dość też znowu dynamiczna sytuacja.
Trzeba sobie jakoś tam, tak, zorganizować.
Nie? Trzeba pewnie, tu pewnie, znaczy nie, tak sądzę, nie wiem, siedziałeś w jednym miejscu i czekałeś, aż każdy będzie przebiegał, czy jak to?
To znaczy to tak jak tutaj jest Runmageddon czy półmaratony, to człowiek też tą trasę całą pokonuje.
Mhm.
Tak, bo na szczęście w Runmageddonie jest to, że Część zawodników startuje powiedzmy co godzinę, tak?
No,
I tą trasę robią grupki i tutaj przy Runmageddonie miałem szansę sobie po prostu całą trasę obejść i sfotografować.
No tak. Okej.
Też tak mogę prywatnie powiedzieć, że to też była drużyna z areny, która brała udział w Runmageddonie, no to i z nimi całą trasę po prostu przebiegłem, także byli sfotografowani na każdej.
Była. No i przebiegłeś normalnie, normalnie, bo wiesz, ja tam biegowo jestem biegowo daleki od takich wyzwań, więc jakby oczywiście podziwiałbym, czy podziwiam tych, którzy to wyzwanie podjęli i jakby jeszcze je zrealizowali.
No oczywiście omijając te przeszkody.
To jest druga rzecz, nie? Bo to nie jest łatwy bieg.
Tak, ale towarzyszyłem im w czasie trasy i po prostu całą zdążyłem sfotografować.
Okej. No to też to tam te 10 tysięcy kroków, które mówią, że trzeba dziennie zrobić, to wtedy wyrobiłeś.
To spokojnie, tak.
<laughs>
Przy takiej imprezie to coś te rekordy bije, tak samo z tą Eurowizją wcześniej wspomnianą.
Mhm.
To też tu się chodziło, tu się chodziło, także później jak człowiek spojrzał na krokomierz, to miał, to takie po prostu pikowały te wskaźniki wszystkie.
A powiedz mi tak, jakbyś powiedział, które z których zdjęć, nie wydarzeń, natomiast zdjęć z wydarzeń w Arenie Gliwice, tak jesteś najbardziej dumny. To nie wiem, powiesiłbyś sobie nad łóżkiem albo nie wiem, może powiesiłeś nawet. Nie.
W sumie ciężko powiedzieć, bo tak z zdjęć sportowych, no to wiadomo, to są emocje uchwycone, ciężko się te zdjęcia robi i bardzo się cieszę, jak coś mi wyjdzie, jakieś fajne ujęcie.
Okej.
Ale najwięcej to chyba w ogóle w domu wisi u mnie zdjęcie jakichś koncertowych, z koncertów, tak jak gdzieś tam fajne emocje złapię, jakieś świetne światło jest ujęte. Czasem się przyjaźnię z niektórymi artystami i później jak człowiek fotografuje, to też takie ma inne podejście do tego, bardziej emocjonalne, także u mnie w domu pełne ściany są po prostu moich zdjęć, tak.
To jeszcze jedno cię zapytam w takim razie trochę inaczej. Jakiego artysty zdjęcie chciałbyś zrobić w Arenie Gliwice? To kto
No żałuję, że teraz tego koncert Lenny Kravitza przesunęli, ale może...
No to znaczy żałuję, że przesunęli, tak można powiedzieć, natomiast...
<laughs> Nelly, tak. Ale on jest też bardzo fajny do fotografowania. Kiedyś byłem na koncercie w Krakowie i naprawdę to są emocje i profesjonalizm.
Mhm.
Ale powiem też tak z takiego doświadczenia swojego, tak wtrącę, że często jest tak, że się nastawiamy, przyjeżdża wielki artysta, zrobimy wow, super zdjęcia, będzie świetnie, a się okazuje, że ten taki artysta mniej znany, czasem wizualnie daje lepsze show, taki lepszy kontakt łapie z publicznością, z fotografami, tak?
Mhm.
Po prostu tym czujemy ten takie fluidy, tak, że fajnie się pracuje. Nie ma tego też stresu takiego, tak?
No na pewno, no to jakby na pewno jest...
Bo czasem przyjdzie wielka gwiazda i po prostu my jesteśmy prowadzeni jak po sznurku, takie zdjęcia.
Tak jest.
Nie chcę mówić nazwiska, ale jest jedna taka z artystek, która każe sobie zdjęcia robić z wysokości 1,5 metra, żeby po prostu jakaś tam perspektywa była, lepiej ją złapać.
Okej. Lepiej złapać.
Tak, jest w jednym miejscu, są stoliki ustawione, tam można stać i robić zdjęcie.
Okej. Szanowni Państwo, urodzinowo porozmawialiśmy o najważniejszych, Michał wymienił chyba większość i jeszcze tych, które będą, bo o tym Lennym Kravitzu wspomnieliśmy.
Tak.
Rzeczywiście spokojnie wszystkie fanki szczególnie Uspokajam, będzie Lenny Kravitz, koncert jest przełożony, natomiast będziemy gościć w Arenie Gliwice. Mam nadzieję, że z obecnością Michała jako osoby, która robi zdjęcia. Państwa uczulam, żeby zwracać uwagę na te zdjęcia, które publikujemy, bo w większości z wydarzeń to rzeczywiście są zdjęcia Michała. Michał, bardzo dziękujemy. Urodzinowe wydanie.
Dziękuję.
Zapraszamy na kolejne spotkania i na imprezę urodzinową, która jest najbliższy weekend. Jeszcze raz dziękujemy. Do zobaczenia.